No, globalną kieszenią. Nie lubię słowa globalne, ale to, że wszędzie jest blisko, to bardzo mi się podoba. I jakoś postanowiłem, ponieważ chyba zaszczepiłem to sobie od mojej świętej pamięci małżonki, która była Włoszką i przez wiele lat mieszkałem we Włoszech, a jest to, no, mogę śmiało powiedzieć, nie tylko dla mnie, ale chyba dla większości z Państwa, naprawdę najpiękniejszy kraj świata, w którym znajduje się 93% najbardziej uznanych zabytków z rejonu całego świata. I to jest rzeczywiście, ja po prostu tak się rozkochałem we Włoszech, a jak we Włoszech, w których mieszkałem wiele lat, po których zacząłem bardzo dużo podróżować i znam je w tej chwili jak własną kieszeń. Nawet podpisałem ostatnio kontrakt na napisanie książki, takiego swojego subiektywnego podręcznika o Italii, Che bella Italia dla Polaków. Ale po prostu tak się rozkręciłem, że oczywiście na Włoszech moje podróżowanie się nie skończyło, a właściwie tylko zaczęło. I w tej chwili z biegiem lat, z biegiem dni podróżuję coraz więcej. Na początku, prawda, spenetrowałem dosyć dobrze Europę i z tego powodu powstały dwie książki, które możecie Państwo, aczkolwiek wcale nie zachęcam, bo znam autora, ale nabyć, nawet z bonifikatą 5-złotową, ale no, podróżuję po całym świecie. Jakbyście Państwo, bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, jakby Państwo dzisiaj przeczytał mój kalendarz już do czerwca przyszłego roku, to jest tak, prawda, że nie wiem, że Kielce, Włoszczowa, Rio de Janeiro, Bombaj, prawda, Kutno i tak po prostu mi się jakby skurczyły te wszystkie odległości. I bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, bo pomimo tego, że dosyć intensywnie uprawiam mój zawód i gram w tej chwili w 5 teatrach, w jakichś tam różnych serialach, piszę książki, to jeszcze w tych przerwach udaje mi się intensywnie poznawać świat i to mi daje jakby poczucie takiej radości i szczęścia i spełnienia, bo jest to coś no, niezwykłego. Przy okazji, i z tym się chciałem Państwu podzielić, bo wiem, mam sporo takich spotkań i powiem szczerze, że bardzo je lubię, dlatego że temat podróżowania jest takim tematem i myślę, że nawet ta liczba dzisiaj Państwa, która zechciała przyjść na to spotkanie ze mną, jest dowodem na to, że temat jest chyba fajny, bo trudno było mi w moim życiu spotkać takie ewidentne osoby. Są, ale bardzo rzadko można spotkać kogoś takiego, który by powiedział, ja lubię siedzieć w domu, prawda, nie lubię jeździć. Zazwyczaj wszyscy marzą o tym, żeby podróżować, żeby odpoczywać, żeby widzieć piękne miejsca. I ja starałem się w tych moich dwóch pierwszych książkach, a w tej chwili wychodzi za myślę miesiąc, półtora moja pierwsza książka o Azji. Starałem się jak gdyby pisać nie tylko o tym, jak piękny, jak przyjazny jest świat, ale też o tym, jak Jak można go zwiedzać w sposób naprawdę ekonomiczny. Ja jestem pierwszym dowodem na to, że można podróżować, zwłaszcza po Europie. W tej chwili powiem szczerze, że troszeczkę już nie jest tak dobrze, jak lat temu 3 czy 5, kiedy zdarzało mi się, miałem mnóstwo takich biletów. Proszę Państwa, kiedy byłem w Portugalii z moim synem, to było 5 lat temu, byliśmy, bilet w obie strony na dwie osoby nas kosztował 20 groszy. Mogę to pokazać, bo kosztował, był z przesiadką gdzieś tam w Glasgow, kosztował 1 grosz z Poznania do Glasgow, a 1 centym, czyli 4, prawda, grosze z Glasgow do Porto i potem z powrotem to samo, czyli to jest 10 groszy na dwie osoby, 20 groszy, bo nawet linie lotnicze jakby nie pobierały w takich wypadkach tych takich zwariowanych biletów opłat lotniskowych. Dzisiaj się już to rzadko zdarza, ale wciąż, muszę Państwu powiedzieć, ja nie będę mówił tylko o pieniądzach i o ekonomii, ale wiem, że to jest bardzo ważne, dlatego że wiele osób, z którymi się spotykam, które marzą o podróżowaniu, to wiem, że ma mnóstwo, podróżowanie jest fantastyczne, ale niesie za sobą też wiele takich stresów do pokonania. Pierwszy to jest taki, czy nie będzie na to stać. Ja właśnie opowiadam o tym i w moich książkach zresztą nie boję się zdradzać tych sekretów, co zrobić, żeby można było rzeczywiście, już nie mówię pojechać za grosz, prawda, ale pojechać, nie wiem, za 100 złotych do innego kraju, prawda. Polska się stała w tej chwili krajem tak drogim, że naprawdę czasami można, jestem tego dowodem, pojechać na wakacje, nie wiem, do Portugalii czy do Włoch. No nie mówię może o bardzo dalekim świecie, bo tam aż takich promocji nie ma, ale też ostatnio byłem w Kazachstanie za 800 złotych ostatnio, co jest, a jednak to jest kawałek świata. I wiem, że są różnego rodzaju stresy, które trzeba pokonać po to, żeby móc podróżować i czuć się tak jak ja, że ja wyskakuję w tej chwili, nie wiem, z samolotu w Lizbonie, prawda, nie wiem, czy w Marsylii i mi się wydaje, że jestem na Ursynowie albo w Piasecznie, bo tak się rozciągnął po prostu ten świat dla mnie, że właściwie przemieszczanie się zwłaszcza po Europie, ale też i po świecie jest naprawdę w tej chwili bardzo, bardzo, bardzo łatwe. A do tego, prawda, wszystkie informacje, które można zdobyć poprzez internet, na pewno pomagają w tej sprawie. Jeżeli Państwo będziecie potem mieli jakieś pytania, to bardzo chętnie zdradzę parę takich kluczowych trików, pomysłów na to, jak to zrobić, żeby podróżowanie było tanie, bo od tego się zaczyna, no bo jeżeli nas na coś nie stać, prawda, to od razu nasze marzenia muszą być jakoś weryfikowane. Ale oczywiście jakby nie tylko o to chodzi, żeby było tanie, tylko ja muszę Państwu powiedzieć, że podróżowanie to stało się taką trochę filozofią mojego życia, ponieważ przy takim, jak ktoś zaczyna podróżować, to tak sobie myśli, oglądamy piękne miejsca. Polska też jest piękna, ma mnóstwo fantastycznych miejsc, w tej chwili zresztą jest bardzo atrakcyjnym krajem dla cudzoziemców. Natomiast Natomiast to, co chciałem powiedzieć, że w tej chwili można tak łatwo podróżować, że no o wiele czasami prościej jest pojechać do Lizbony niż pojechać do jakiegoś małego miasta w Polsce. Natomiast oglądanie jakby krajobrazów, piękna natury, to jest jakby no, rzecz oczywista dla wszystkich Państwa, że ktoś, kto pojedzie, prawda, ogląda Alpy, czy pojedzie na Sycylię, czy nie wiem, wącha, prawda, lawendę w Prowansji, no to jest jakby urzeczony, prawda, krajobrazem. Ale dla mnie podróżowanie to jest taka filozofia życia, to jest przede wszystkim poznawanie ludzi, to jest porównywanie z mojego życia do tego, jak żyją ludzie w innej kulturze, w innym klimacie, w innej religii. I to są rzeczy jakby niezwykłe. I ja powiem szczerze, że w tej chwili o wiele bardziej, ponieważ to jest tak jak no, im więcej człowiek podróżuje, tym bardziej widzi, ile jeszcze miejsc chciałby zobaczyć, gdzie jeszcze nie był i ile tych miejsc, których jeszcze nie był, jest i czy ja zdążę pojechać. Kiedyś parę miesięcy temu wróciłem z Bangkoku i tak mi się troszkę przestawił czas, prawda, i w nocy zamiast liczyć barany, żeby zasnąć, to liczyłem kraje, w których byłem, no i naliczyłem, że byłem już w 104. Mamy w tej chwili około 200 państw, czyli trochę mi jeszcze zostało, ale jakby nie o to chodzi, że wszędzie muszę być, ale rzeczywiście no, spenetrowałem bardzo dobrze Europę i o niej napisałem dwie książki, a w tej chwili takie dwa ukochane moje kontynenty pozaeuropejskie to jest Azja i Ameryka Południowa, do których też bardzo często się udaję. Teraz niedługo polecę do Rio de Janeiro, w którym byłem, a i tam myślę, że pojadę na jakieś wodospady. Natomiast to, co chciałem Państwu powiedzieć, że są podróże i podróże. Na przykład pisząc książkę o Indiach, która za chwilę o Azji, która za chwilę powinna wyjść, zawsze się łapię, jak opowiadam o Azji, to się łapię na tym, że chociażbym nie chciał zaczynać, to zawsze zaczynam opowiadać o Indiach. Teraz też, jak już Państwu powiedziałem, wróciłem 3 dni temu po raz któryś z Indii, akurat z innego rejonu niż byłem poprzednio, bo kiedyś byłem w Madrasie, w New Delhi, w Kalkucie, a teraz byłem w Bombaju, na Goa i w Jaipurze. Ale spotkanie z Indiami i spotkanie z innymi kulturami powoduje, że człowiek zaczyna inaczej patrzeć na swoje życie. I muszę Państwu powiedzieć, że Indie, które nazywam, że to jest taki kraj zachwycająco przerażający, ponieważ te dwie rzeczy, te dwie sprzeczności w tym kraju są widoczne na pierwszy rzut oka, ponieważ z jednej strony no, kraj, który ma 1 300 000 000 ludzi, który ma w tej chwili taką samą liczbę mieszkańców jak Chiny, które jednak są sporo większym krajem, gdzie Bieda jest tak straszna, to co ja widziałem parę lat w ubiegłym roku w Kalkucie, naprawdę setki tysięcy ludzi mieszkających na ulicach i jednocześnie widzi się, że ci ludzie są uśmiechnięci i w to w ogóle nie można uwierzyć, że wydaje się, że oni są szczęśliwi. Serdeczność i taka relacja Hindusów do cudzoziemców jest taka, że właściwie by się wydawało, że to jest, ja za każdym razem, jak jadę do Indii, powiem szczerze, że od czasu do czasu lubię, chociaż to jest, jak powiedziałem, kraj, który trochę też przeraża, przestrasza, ale po powrocie z Indii zawsze sobie myślę, Boże, jak dobrze, że ja tam pojechałem, bo tak, po pierwsze widzę, jak mam dobrze, widzę, jak nie wolno narzekać, bo naprawdę jak się widzi ludzi, którzy mieszkają na ulicy, którzy prawdopodobnie nie mają żadnych dokumentów, bo ktoś, kto nie ma adresu, ktoś, kto się urodził na ulicy. To, co ja widziałem, proszę Państwa, w ubiegłym roku, chodząc do Charity House, czyli do tego domu założonego przez Matkę Teresę z Kalkuty, i to, jaką one tam pracę wykonują, a to jest w ogóle kropla w morzu, jakby w obliczu tych potrzeb tamtego kraju. Z drugiej strony jakby takie no, totalna ignorancja całego świata w stosunku do tego kraju, no bo jakby no, kto chce pomóc i jakby wpompować jakąś taką straszną ilość pieniędzy, żeby ci ludzie żyli. Co ósme dziecko w Indiach ma przywilej chodzenia do szkoły. Właściwie tylko dzisiaj miałem spotkanie takie z młodzieżą i za każdym razem mówię to młodzieży, ponieważ nam się, prawda, my Polacy mamy też taką skłonność, że lubimy na wszystko jakby narzekać. I nie mówię, że nie ma powodów, bo czasami są powody i trzeba jak gdyby robić wszystko, żeby życie nasze było lepsze, łatwiejsze, przyjemniejsze, dostatniejsze. Ale jak człowiek pojedzie do Indii, czy pojedzie do Chin i zobaczy po prostu ludzi, którzy żyją no, w skrajnym ubóstwie i ludzi, którzy nie byli nigdzie w innej części świata, którym się być może wydaje, że wszędzie wygląda tak świat jak u nich, i nagle się widzi, że ci ludzie robią wrażenie, że wcale nie są biedni, są naprawdę gościnni, są uśmiechnięci i to jest po prostu coś niezwykłego. Jak człowiek wraca do kraju, to sobie myśli, Boże, naprawdę to, że mam służbę zdrowia, jakakolwiek by ona nie była, to, że mam jakąś pracę, prawda, nawet mało popłatną, czy nie to są rzeczy, z których jednak i to mnie bardzo, bardzo pomaga. Ale to taki kawałeczek na temat Indii. Przepraszam, zaraz tutaj, a właśnie tutaj, dobrze, to niech idą te różne zdjęcia. Natomiast chciałem Państwu też opowiadać takich trochę historii moich z podróży, które są związane właśnie z obserwowaniem ludzi i innego zupełnie sposobu życia ludzi żyjących no, w innym klimacie, w innych religiach. Takie dwie moje miłości, które miałem, miłości takie przyrodnicze, to były Włochy. I to jest niebywałe właśnie, że pamiętam, że jak jeszcze przecież też się urodziłem jeszcze w socjalizmie, kiedy kraj był trochę zamknięty i podróżowanie nie było takie proste, łatwe i przyjemne jak teraz. Nawet chyba w tej mojej pierwszej książce opisuję taką śmieszną historię, bo mi bardzo często, jak gdzieś tam jestem na Często jestem zapraszany do jakichś programów typu Kawa czy Herbata, czy tam Pytanie na śniadanie, czy Dzień Dobry TVN, żeby właśnie opowiedzieć, gdzie byłem i jak to można tanio podróżować. I często jest mi zadawane takie pytanie, dlaczego ja tak się nie mogę zatrzymać, dlaczego tak lubię podróżować, że jeszcze nie zdążyłem wrócić, prawda, pracuję i zaraz gdzieś tam jadę dalej. I ja wtedy opowiadam taką historię, która mi się zdarzyła, jak byłem jeszcze w liceum, ja pochodzę ze Szczecina. No i to jeszcze, prawda, były takie czasy, kiedy no, wszędzie trzeba było mieć wizę, w ogóle nie było możliwe albo bardzo trudno było wyjechać za granicę. I pamiętam, że miałem jechać ze Szczecina do Berlina, który się znajduje, nie wiem, 120 kilometrów od Szczecina, na pierwszą taką wycieczkę. No i pamiętam, że przygotowania w ogóle do tej wycieczki nas, licealistów, do tego Berlina, no trwały chyba pół roku. Myśmy tam, prawda, różne dokumenty wypełniali, zdjęcia, paszporty, potem już cały tydzień wcześniej nie spałem i się zastanawiałem, jak tam ci ludzie w tym Berlinie żyją, czy jak oni mówią, czy chodzą na rękach. Naprawdę byłem już tak pobudzony strasznie. Potemśmy spędzili pół dnia chyba na granicy, bo nas tak sprawdzali jak jakiś po prostu kryminalistów. Się zdawało, że każde zdjęcie, prawda, nie odpowiada twarzy i że chyba nas nie przepuszczą albo aresztują. Po czymśmy wreszcie przejechali tę granicę i usłyszeliśmy jakieś takie dziwne dźwięki. Okazało się, że 5 kilometrów za granicą zepsuł się autokar. Nie dojechaliśmy do tego Berlina. I teraz jak mnie właśnie pytają, prawda, dlaczego ja tak dużo podróżuję, to mówię, że mam takie odreagowanie tamtego niespełnienia i teraz po prostu jakoś tak, no to tak troszkę jak w Kubusiu Fataliście u Diderota, prawda, że prawda, nie pozwalali mu mówić, no to wreszcie jak już zaczął mówić, to tak wszystkim powiedział, co o nich myśli, że i to tak wygląda u mnie. I chciałem powiedzieć, że taką moją pierwszą miłością, taką przyrodniczą, geograficzną, to były Włochy. Pamiętam, że no, miałem 18 lat, jak pierwszy raz wyjechałem za granicę, prawda, a teraz potrafię wyjechać 50 razy w przeciągu roku za granicę. I zawsze pamiętam, że jakiś taki dreszcz emocji wzbudzały we mnie Włochy, prawda, że to taki kraj słońca, no, wspaniałej architektury, zabytków, artystów, wszystkiego. No i to jest coś takiego, że jak człowiek bardzo w coś jakiś wierzy, coś bardzo pokocha, to potem mu się w życiu spełnia. Ja mam w każdym razie taką filozofię. No i rzeczywiście, no tak się zdarzyło, że się zakochałem we Włoszce wspaniałej. Mieszkałem wiele lat we Włoszech, nawet mam drugie obywatelstwo tego kraju. Moje dziecko w tej chwili studiuje we Włoszech i jest bardzo szczęśliwe, a ja nieustannie, w przyszłym tygodniu nawet, też jadę do dziecka i, prawda, do Rzymu i do Neapolu. I bardzo kocham ten kraj. Bo rzeczywiście no, Włochy są krajem no, niezwykłym. Nie ma chyba drugiego takiego kraju na świecie, który ma trzy morza, który ma i Alpy, i fantastyczne wyspy, Sardynię i Sycylię, który ma tak fantastyczne rejony jak Toskania, który... We Włoszech jest wszystko. Ja zawsze mówię młodzieży, prawda, że lepiej pojechać raz do Rzymu niż prawda, przez parę lat studiować historię, ponieważ w Rzymie można zobaczyć wszystko, prawda, od starożytności poprzez Imperium Rzymskie do fantastycznego współczesnego, nowożytnego Rzymu. I po prostu we Włoszech no ja nieustannie gdzieś jadę w jakąś inną stronę i nieustannie się czymś zachwycam. Wenecja. Ostatnio byłem po raz któryś w Wenecji i na przykład próbowałem się przyjrzeć, czy można z tego tłumu turystów, ponieważ Wenecja no, jest miejscem, gdzie no, po prostu miliony turystów każdego roku się przewala, czy można z tego tłumu wyłonić prawdziwych mieszkańców, czy można zauważyć. I muszę wam powiedzieć, że robiłem sobie takie doświadczenia, które były no, pasjonujące, ponieważ Wenecja jest miastem bardzo bogatych ludzi, zamożnych, ponieważ no, rzeczywiście tam się wszystko sprzedaje, od hoteli poprzez, prawda, ceramikę, poprzez no i transport, wszystko, wszystko, wszystko. I tacy no, rasowi Wenecjanie to są zazwyczaj bardzo zamożni ludzie, a i Wenecja no, w ogóle od dawna, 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 prawda, była miejscem kupców, bogatych, prawda, ludzi, którzy budowali wspaniałe kamienice, kościoły, starali się pokazać jeden drugiemu, który jest lepszy, który wymyśli coś pięknego. No i jak się płynie, prawda, tym kanałem Grande, to rzeczywiście te domy, te budynki, te place, te kościoły, które się widzi, no są jedyne w swoim rodzaju i zachwycające. Ale starałem się zobaczyć właściwie, jak wyglądają i czy można rozpoznać no, mieszkańców Wenecji. Na przykład pierwsza rzecz, którą zobaczyłem, że Wenecja położona na lagunie, gdzie no każdy metr kwadratowy ziemi jest jakoś jakby zorganizowany, że na przykład w Wenecji są inne zwierzęta. Ja mam pieska, kundelka, Felka, fantastycznego, ale mój Felek to by tam, no, za przeproszeniem, chyba się musiał wstydzić, a ja musiałbym się za niego wstydzić, ponieważ w Wenecji, jeżeli ktoś już ma zwierzę, czy kota, czy psa, to są to zazwyczaj zwierzęta służące do upiększania swojej pani albo swojego pana. I widziałem, słuchajcie, nagle jakiś, na przykład idzie pani bulwarem w Wenecji, która jest ubrana, było to akurat jesienią, w białe futro i prowadzi pudlicę mojego wzrostu, taka była 1,60 m, prawda? Tak samo uczesane, jakby były z tego samego fryzjera. Idę, nie wiem, do jakiegoś baru i widzę, że przychodzą panowie i panie. Panowie przynoszą na przykład jakieś takie buldogi małe i te buldogi są ubrane w czarne, eleganckie golfy, tak od Versace zupełnie. Sadzają je na fotelikach, prawda? Panie przyprowadzają jakieś pudelki, które są wyczesane, wytapirowane, które mają kamizelki, torebki ze złotym łańcuszkiem. I to jest, potem na przykład patrzyłem rano, ponieważ jak Państwo wiecie, czy nie wiecie, no oprócz Rialto są jeszcze dwa mosty poprzez nad kanałem Grande, prawda? No i mieszkańcy, którzy tam pracują, chodzą do szkoły, prawda, dzieci, no nie bardzo chcą biegać do jednego, drugiego czy trzeciego mostu, żeby przejść na drugą stronę, więc na przykład rano widzi się, jak kanał Grande przepływają właśnie albo gondole, albo jakieś małe stateczki, vaporetto, jakby Na drugą stronę i jadą dzieci do szkoły, prawda, z tornisterkami na tych łódeczkach czy na vaporetto, jadą ludzie, prawda, z aktówkami do banku, nauczyciele do szkół i to jest bardzo takie, no, nie... Patrzę w pewnym momencie na pięknym, zabytkowym kościele, na takiej kaplicy z boku jest wyrysowana bramka taka do grania w piłki. Myślę, Boże, cóż to za barbarzyńcy, jak można na takim, prawda, pięknym zabytku wymalować, prawda, bramkę. I nagle patrzę, a zza rogu wychodzi ksiądz w sutannie z ministrantami i po prostu walą, no bo tam nie ma miejsca, chłopaki chcą sobie pograć w piłkę, więc po prostu każdy najmniejszy kawałek placu no, ma jakieś przeznaczenie. To jest tak kilka słów o Włoszech. Moimi takimi dwoma krajami we Włoszech, które w szczególny sposób uwielbiam, to oprócz oczywiście wspominanych już Włoch, to jest Portugalia. Portugalia to jest też kraj tak niezwykle, bardzo Państwu polecam, kto jeszcze nie był, żebyście naprawdę odwiedzili ten kraj, ponieważ on, chociażby z racji tego, że jest na krańcach Europy, ma zupełnie inną atmosferę, że tam się czuje, nawet w dużych miastach jest poczucie jakiegoś spokoju, ludzie nie biegają, nie ma tego ruchu na autostradach, bo